To wróć nie?
Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku, to jest chyba dwudziesty siódmy odcinek serii Sąsiedzi. Zostałem bez rozsiewacza, bo sprzedałem rozsiewacz i siewnik, ale kupiłem nowy rozsiewacz i nowy siewniczek. Siewnik Kuna Ven-, Venta cztery metry, cztery metry, a na lawecie mi jedzie właśnie, o Jezus Maria, rozsiewacz. I przyjedzie mi sąsiad ściągać te rzeczy. O, coś tam jedzie. A, to do... A, to do... O, jaka amerykańska ciężarówka! E, panie! Matko Boska!
Czyli Julia, e, teraz pan przywiózł cztery dziurkę, to i to.
A to ja sobie właśnie kupowałem taki rozsiewacz.
A i pan się tak ukrywa, ale proszę pana, y, dobra, ja idę sobie, pana tylko stoi, bo ja nie mam czasu.
Dobra, pana, odep-, odepnie mi pan pasy?
Już idę.
Dobra, oczywiście, widzowie, masejkiem będziemy rozładowywać.
Za, zadzwoń.
Dobra, widzowie. Jedziemy, kurde, polem nie będę jechał. A i tak pewnie nie... I tak. Mam nadzieję, że mi odpiął pasy. O, odpiął, dobro. Dobra, i będziemy ściągać to. Halo?
Halo, halo?
Ty sąsiadem jesteś.
Halo?
No halo, sąsiad.
No, co?
Yy, przyjedziesz mi ściągnąć głębosz?
Dobra, jadę już.
Dobra, bo chłopie, nowy nabyt, dwie, dwa nowe nabytki se kupiłem i dwa na testy.
Pa, fajnie. U.
No, a wiesz, jakim ciągnikiem ściągam te maszyny?
Widziałem, że to zrobię.
Masejem ściągam.
Dobra, jestem.
Dobra, dobra, tam stań na tej trawie, tam tylko poczekaj, ja tylko rozsiewacz zaparkuję i, za, i tam przyjadę masejkiem.
Ja ci już zacznę ściągać może to.
Nie, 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 nie.
Idź to ściągać. Ja tu widzę was z silnikiem od razu.
Dobra, po... Co?
Widzę was z silnikiem widzę od razu.
No, bo to po żniwach, no to wiadomo, tam jeszcze... Może się ugadam, że do zimy może, że jeszcze tam do zimy, żeby mi został masejek i, i chociaż ten głębosz ten, bo tą talerzówkę to mogą mi zabierać, bo ten głębosz to niech tam zostanie, bo akurat będę chciał sobie poplon posiać. A ta talerzówka też w sumie dobra. No. No i do tyłu, do tyłu. Tylko podnieś trochę, podnieś.
O kurde.
No, mówiłem, podnieś. A co, ładny ciągnik na testy?
Co?
Ładny ciągnik na testy?
Ja. Ile ma koni?
dwieście osiemdziesiąt pięć chyba.
No, no, no tak, coś słyszałem, jak to gadasz. Bo ja, ja
Dobra! E, stój!
Czekaj, jeszcze też stąd przyjechał, bo ona ma ten.
Nie, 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 nie musisz ściągać, ja to sobie tak go zrobię po prostu.
Ja to, ja to się przyjechałem ściągać, to już nie było wszystko.
Dobra. Fajny ten głęboszek taki.
Co?
Fajny ten głębosz.
No, dużo więcej, no.
Na pewno widzę, że będę musiał chyba obciążnik ten sobie zaczepiać na przód.
Czemu?
Bo lata, no tak lata po prostu.
On sobie taki kup.
No tak po prostu lata na przód.
No, on jest chyba trzech, ale chłopie wiesz, co u mnie się dzieje. A czekał kiedy do, do, do piszemy, bo ja wiesz, jaki jest konwertor.
No. Widzowie, na pewno ja będę chciał pojechać na pewno tam. Jeszcze zobaczę, bo i tak mam jeszcze dwie firmy do przetestowania, czyli John Deere'a i Fendta mam do przetestowania.
Ja mam fendta, ty go miałeś?
No, ja też mam Fendta do przetestowania, bo chcę te... Bo ogólnie widzowie, na pewno chcę jeszcze zadzwonić do John Deere'a, czy mi da ciągnik na testy z John Deere'a i później też do Fendta od razu, bo chciałbym przetestować, bo chciałbym przetestować też Fendta i tego właśnie John Deere'a i wtedy podejmę decyzję, który ciągnik będę chciał, który będę chciał, z którą będę chciał za y, umowę podpisać.
Będę tylko tam, będę.
Matko Boska!
O co ci chodzi, to?
Sąsiad co żeś zrobił?
No stoję, o co ci chodzi? Poczekaj, bo dam tutaj. O. Już. O.
Podczepisz mi?
O już, dawaj. Dawaj. Dawaj, dawaj. Jest. No nie, ale wiesz, że Fendta nie możesz, bo ja mam Fendta, ale... Wiesz, że Fendta nie możesz, sąsiad?
Ja mogę, mogę.
Nie możesz.